Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was propozycję zestawu komputerowego dla gracza w kwocie pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy złote. I również jest to propozycja dla osób, które lubią cichą pracę komputera. O tym będzie kilka słów za chwilę. Teraz omówimy sobie pokrótce podzespoły. Zaczniemy od płyty głównej M S I Z sto siedemdziesiąt A Tomahawk. Płyta w naprawdę bardzo przystępnej cenie, pięćset piętnaście złotych. Ja wiem, że mam tutaj znowu kolorystykę czerwoną, niektórym z Was ta kolorystyka się już przyjadła. Nie dziwię się, bo co drugi produkt gamingowy właśnie takie kolory ma. Natomiast w tej cenie, powiem Wam szczerze, nie ma zbytnio co wybrzydzać, bo za pięćset piętnaście złotych raczej nic lepszego nie dostaniecie. Płyta posiada dwa wejścia U S B trzy zero na przednim panelu obudowy, również wsparcie dla Crossfire, gdyby ktoś chciał takiej konfiguracji w przyszłości używać. Natomiast ja wybrałem tak czy inaczej kartę Nvidia, także S L I tutaj uruchomić nie będzie można. Wejście na dyski S S D ze złączem M dwa. Na tylnym panelu znajdziemy cztery U S B trzy jeden, dwa razy U S B dwa zero, sześć sztuk powinno wystarczyć do większości zastosowań. Oczywiście wyjścia wideo tych raczej używać nie będziecie, będziecie używali tych, na, które są wyprowadzone na karcie graficznej i przyzwoita dźwiękówka. E, dalej, procesor i pięć sześć sześćset K, czyli cztery rdzenie. Powiem Wam szczerze, że do każdej gry praktycznie wystarczy, nie ma problemu. Ja wiem, że są niektóre gry, które korzystają z wielowątkowości i procesor sześć siedemset czy też sześć siedemset K daje niezłego kopa, natomiast pamiętajcie, że to są niektóre tylko lokacje w grach, także są, nie wiem, jedna, dwie mapki w grze, zazwyczaj po jednej mapce, gdzie e, takie coś jak właśnie wielowątkowość w procesorze się przydaje. Także i piątka moim zdaniem jest to optymalny wybór na chwilę oczywiście obecną. Przypominam, że to chłodzenie nie posiada w standardzie boksowego chłodzenia, także tak czy inaczej musicie dokupić do niego cooler, natomiast my będziemy go tutaj na tej płycie z pewnością kręcili. Takie przynajmniej mam wrażenie, że jeżeli ktoś kupuje taki konfig, to będzie podkręcał procesor, dlatego też ja dorzuciłem Fortisa trzy, natomiast proponuję Wam tutaj dorzucić Grandisa dwa. Będzie ciszej, a o ciszę właśnie między innymi w tym komputerze chodzi. Natomiast nie było go dostępnego morele na chwilę obecną, dlatego też rzuciłem Fortis trzy. Oczywiście Fortis trzy również sobie poradzi z tym procesorem, nie będzie problemu, natomiast na Grandisie, jak mówię, będzie po prostu ciszej. Fortis jest droższy około trzydzieści pięć czterdzieści złotych bodajże, także wielkiej różnicy w cenie nie będzie. To jest akurat druga edycja Fortisa, także mamy zaślepione chociażby tutaj rurki cieplne, ładniej to wygląda estetycznie po prostu w porównaniu do wersji pierwszej. E, ok, dalej, pamięci. Kolor czerwony akurat będzie pasowało do kolorystyki płyty głównej, no chyba że ktoś zdecyduje się na inną płytę, to w tym momencie również warto zmienić będzie pamięci, bo będzie waliło to po oczach. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, w tym przypadku nie będzie to miało większego znaczenia, bo mamy obudowę bez okna. osiem gigabajtów razy dwa, czyli szesnaście, moim zdaniem standard na chwilę obecną. Corsair Vengeance trzy tysiące megaherców, również szybkość moim zdaniem, taktowanie pamięci optymalne. Niektóre płyty nie potrafią sobie poradzić z szybkością trzy czy też trzy dwieście podczas podkręcania procesora, dlatego też nie ma zbytnio tutaj co, co moim zdaniem szaleć. Także trzy tysiące w zupełności, jak mówię, wystarczy. Dysk S S D tylko i wyłącznie na system tak naprawdę i podstawowe programy, których używacie na co dzień. Transcend S S D trzysta siedemdziesiąt S, sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Naprawdę fajny dysk z fajnym kontrolerem. Ja testowałem go u siebie chyba bodajże tylko wersję dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i naprawdę polecam. W tej cenie jest to jeden z lepszych wyborów. Jeżeli chcecie oczywiście jakiś S S D na, S S D na gry, to musicie zaopatrzyć się w większą pojemność, natomiast wtedy wiadoma sprawa, że pójdzie do góry również i cena. Natomiast powiem Wam szczerze, że jeżeli ktoś myśli postawi-, o postawieniu wszystkich gier na dysku S S D, no to minimum czterysta osiemdziesiąt gigabajtów. Takie oczywiście jest moje zdanie. Gry teraz ostatnio dość mocno dużo ważą, chociażby samo G T A waży ponad sześćdziesiąt gigabajtów. Nie pamiętam ile Battlefield jeden, ale chyba czterdzieści, także dwie gry już mamy sto giga zajęte. Ok, dysk na dane. Wybrałem Toshiba P trzysta, nie bez powodu, jest to nowa seria dysków Toshiby. Ja w jednym komputerze już montowałem ten dysk i powiem Wam szczerze, naprawdę jest cichy, także dlatego go tutaj Wam polecam. Cena również bardzo przystępna, poniżej dwóch stówek, czyli jak za tą pojemność jak najbardziej ok. jeden terabajt, taka pojemność bezpieczna bym powiedział. Oczywiście jeżeli ktoś potrzebuje większej, to kupuje dysk o większej pojemności. Karta graficzna M S I G T X tysiąc siedemdziesiąt Gaming bez X-a. Tutaj różni się ona od tej karty z X-em tylko i wyłącznie taktowaniami, także jeżeli ktoś chce, może sobie podbić te taktowania. Oczywiście nie gwarantuję tego, że to się uda, bo te karty są tak czy inaczej już wyżyłowane, a być może jest tak, że karty z X-em są sekce-, selekcjonowane, czyli te rdzenie właśnie są selekcjonowane i lepiej po prostu, znaczy trzymają większe, lepsze zegary. Chłodzenie Twin Frost sześć, naprawdę bardzo wydajne, bardzo ciche, karta półpasywna, poradzi sobie z każdą praktycznie grą na ustawieniach ultra w rozdzielczości Full H D, a i wiele gier również obsłuży w rozdzielczości W Q H D, czyli czternaście czterdzieści p. I obudowa. Obudowa wyciszana Silentium P C Pax M siedemdziesiąt, jest to wersja druga, czyli edycja druga. Zostało kilka rzeczy tutaj poprawionych, między innymi wymiana filtra, znaczy nie tyle wymiana, co wyjmowanie filtra na zasilaczu. Jest to o wiele łatwiejsze. Obudowa, która posiada wbudowany kontroler obrotów, dokładnie dwa niezależne, także możecie sobie wentylatory skręcić. Tych wentylatorów w komplecie macie trzy. Dwa na przodzie, jeden na tyle. Są to Sigma Pro, naprawdę nie są to wentylatory głośne. A jak mówię, tutaj proponuję Wam ustawić te niższe obroty i wtedy naprawdę nie będą one w ogóle słyszalne. Ja testowałem również tą obudowę u siebie na kanale i powiem Wam szczerze, naprawdę daje radę.
Oczywiście weźcie pod uwagę to, że obudowy wyciszane zazwyczaj będą miały troszeczkę wyższe temperatury od tych obudów, które mają, które kierunkowane są na przepływ powietrza. To jest oczywiście zrozumiałe. Mamy zabudowaną tą dolną komorę, gdzie mamy zasilacz klatki na dyski. Fajnie możemy tutaj ukryć kable, fajnie to wygląda. Obudowa oczywiście, ponieważ jest wyciszana, posiada maty bitumiczne na panelach bocznych, na górze, jak i również na froncie obudowy. Tutaj będą one pokazane. Tak wygląda już z zamontowanymi podzespołami. Naprawdę sporo może pomieścić, wysokie chłodzenia, długie karty graficzne, dedykowane miejsca na dyski S S D. Także skrzynka naprawdę bardzo fajna i w tej cenie, to jest cena około dwieście osiemdziesiąt złotych, moim zdaniem jest to jeden z najlepszych wyborów, jeżeli chodzi właśnie o obudowy wyciszane, bo tak naprawdę ciężko dostać coś dobrego w przyzwoitej cenie. I ostatni podzespół, zasilacz Silentium P C Supremo M dwa, jednostka semimodularna z czarnym płaskim okablowaniem, za co leci plusik. Oczywiście wysoka sprawność, bo mam tutaj certyfikat osiemdziesiąt plus Gold. W środku również elektrycznie zasilacz bardzo dobrze wypada, także w tej cenie, a jest to niecałe trzy stówki, wydaje się on naprawdę bardzo dobrym wyborem. Przypomnę tylko o promocji dla moich widzów w sklepie morele kropka net, kupując komputer za minimum tysiąc pięćset złotych i używając odpowiednich kodów, cały opis promocji macie w opisie tego filmiku. Możecie kliknąć w linka i tam wszystko będzie opisane. Macie darmową wysyłkę i do wyboru albo pendrive'a za symboliczną złotówkę lub też składanie kompa za symboliczną złotówkę. Także warto z tego skorzystać. Ode mnie dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Link do koszyka i do podzespołu w opisie tego filmu. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.